I czas na zapowiedzi ciekawych wydarzeń w gminie Chrzanów. Zaczynamy nietypowo od zaproszenia na konsultacje społeczne dotyczące remontu placu zabaw w Parku Miejskim w Chrzanowie. Spotkanie z burmistrzem w tej sprawie odbędzie się na tym placu zabaw pierwszego kwietnia, czyli we wtorek o godzinie siedemnastej. Tego dnia w bibliotece odbędzie się spotkanie z jogą zatytułowane Krąg ludzi dojrzewających – Mała joga komunikacji. Początek o godzinie szesnastej trzydzieści w małej sali konferencyjnej. drugiego kwietnia o godzinie siedemnastej w Miejskiej Bibliotece Publicznej wykład dotyczący tajemnic Kościoła w Babicach, który wygłosi Teresa Bigaj, autorka publikacji pięćset lat Kościoła Parafialnego w Babicach. Spotkanie odbędzie się w sali konferencyjnej Miejskiej Biblioteki Publicznej w Chrzanowie. Podczas spotkania odbędzie się promocja książki, która była wydana przy współpracy biblioteki. W przyszły weekend od czwartego do szóstego kwietnia po raz kolejny w Chrzanowie Ogólnopolski Integracyjny Festiwal Tańca i Piosenki Chrzanowska Lokomotywa Artystyczna. W piątek w sali teatralnej Domu Kultury prezentacja wokalistów i zespołów. W sobotę na hali widowiskowo-sportowej od rana występy i pokazy grupy tańca współczesnego Street Dance i Cheerleaders. Natomiast w niedzielę formacje tańca towarzyskiego i taniec narodowy. Wstęp pięć złotych. czwartego kwietnia o godzinie siedemnastej w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Chrzanowie odbędzie się kolejne spotkanie w ramach Wszechnicy Chrzanowskiej. Tym razem spotkanie dotyczy osoby oraz dokonań księdza Józefa Tischnera, filozofa zawsze aktualnego. Prelegentem będzie Wojciech Bonowicz, polski poeta, publicysta, dziennikarz oraz autor książek o księdzu Józefie Tischnerze. Wstęp wolny. Chrzanowska Biblioteka zaprasza na spotkanie klubu gier planszowych w sobotę piątego kwietnia o godzinie jedenastej. Miejskie Centrum Kultury i Sztuki zaprasza dzieci w wieku od sześciu do dziesięciu lat na kreatywne warsztaty Wielkanocne Jajo, które odbędą się dziesiątego kwietnia w klubie Stara Kotłownia. W ramach warsztatów uczestnicy będą mieli okazję własnoręcznie udekorować wybraną techniką styropianowe jajko. Koszt uczestnictwa wynosi dwadzieścia pięć złotych za osobę. Czas trwania zajęć sześćdziesiąt minut. Zapisy w kasie Kina Sztuka. jedenastego kwietnia w sali teatralnej M C K I S w Chrzanowie odbędzie się koncert zespołu Stare Dobre Małżeństwo. Start o godzinie dziewiętnastej. Bilety w cenie stu trzydziestu złotych do nabycia w kasie Kina Sztuka lub online.
Również jedenastego kwietnia o godzinie osiemnastej w Domu Kultury zapraszamy na kolejną sesję pogłębionej muzykoterapii, czyli koncert relaksacyjny przy dźwiękach instrumentów archaicznych. Koncert poprowadzi Małgorzata Liszka. Bilety w cenie sześćdziesięciu pięciu złotych do kupienia w informacji M C K I S. dwunastego kwietnia w klubie Stara Kotłownia w Chrzanowie zagra zespół doktor Misio. Support wyjście awaryjne. Otwarcie klubu o godzinie osiemnastej trzydzieści. Bilety do nabycia w kasie Kina Sztuka oraz online biletyna kropka p l. Sprawdźmy jeszcze, jakie propozycje kinowe czekają w chrzanowskim Kinie Sztuka. Zaczynamy od zaproszenia na filmowe wydarzenie muzyczne, czyli jubileuszowy koncert z okazji siedemdziesięciopięciolecia André Rieu, zatytułowany André Rieu – Niech ten sen ciągle trwa. Retransmisję będzie można zobaczyć dwudziestego siódmego kwietnia o godzinie dziewiętnastej oraz czwartego maja o godzinie piętnastej.
Hello, my dear friends. I'm so pleased to invite you to my seventy-fifth birthday celebration only in cinemas. It was always my dream to form my very own orchestra, and my dream came true. We have so much fun on tour, and in this cinema special, I've handpicked some of my favorite performances from our global tours. So come and join the party.
Ponadto animacja i znana bajka pod tytułem Śnieżka.
Przy pracy gwiżdż jak kos, gwiżdż na cały głos.
Lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie?
Śnieżka.
Señora.
Sí.
Ostatnia propozycja to film Emilia Perez.
¿Sabe usted quién soy, licenciada?
Manitas del Monte. Es un cártel en el mercado de las nuevas drogas. ¿En qué le puedo ayudar, señor del Monte?
Quiero ser una mujer. Sé que tengo que dejar muchas cosas atrás. This is my only hope to live my own life.
Buenas noches. Nos conocemos. Es abogada.
¿Eres tú? Manitas.
Manitas se nos fue. Yo soy Emilia Pérez.
¿Qué haces por acá?
Te necesito. Traiga a mis hijos de regreso conmigo a México. No puedo vivir sin ellos.
¿Y tú conoces a esa Emilia Pérez?
Eso sería muy peligroso para ti.
Me arrepiento de muchas cosas. Quiero hacer el bien.
Esta gente habla, pero ahora no van a pagar, no van a pagar.
Por primera vez me amé a mí misma.
¿No piensas de vez en cuando en todo lo que hizo Manitas?
Ya no sé quién es Manitas.
No, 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 no reconozco tu voz.
¿Solo mi voz?
Szczegółowy repertuar znajdziecie Państwo na stronie internetowej M C K I S lub na biletynie kropka p l.